Witam się dziś z Wami w jeden z bardziej szczególnych dni w roku, na który większość z nas czeka. Dziś jest Wigilia, 24 grudnia i oczywiście dziś nie mogło obyć się bez filmu z życzeniami. Zdaję sobie sprawę, że poranek i tak naprawdę do godzin wieczornych Wigilia jest dniem bardzo zabieganym, w którym staramy się przygotować jak najlepiej do tego dnia, zaś wieczorem już zasiadamy spokojnie z całą rodziną do stołu, biesiadujemy i rozmawiamy. Tego życzę Wam najbardziej z całego serca, abyście spotkali się tego dnia ze swoją rodziną, z najbliższymi, aby po prostu był czas na to spotkanie, żeby zdrowie Wam dopisywało nie tylko w te święta, ale również przez najbliższy nadchodzący rok 2016, aby był on lepszy od tego, który obecnie mija. Tak naprawdę niczego cenniejszego poza zdrowiem nie ma. Jeśli jest zdrowie, wszystko inne jest w zasięgu naszej ręki, więc dbajcie o siebie, niech to zdrówko Wam dopisuje i abyście mogli dzięki temu spełniać Wasze marzenia i realizować plany. Chciałabym Wam życzyć też jak największej ilości czasu, który poświęcicie na realizację swoich pasji, planów, aby ten czas był jak najlepiej wykorzystany przez Was. Sama wiem z własnego doświadczenia, że czasami przydałoby się, aby doba miała więcej niż 24 godziny, ale mam nadzieję, że w czasie świąt będzie czas na odpoczynek, aby po prostu zrelaksować się, zdystansować się i tak naprawdę naładować akumulatory na najbliższe dni i na najbliższy rok. Poza tydzień już kończymy 2015 rok, będzie Sylwester. Mam nadzieję, że spędzicie go wspaniale i przede wszystkim bezpiecznie, a w nowy rok wejdziecie z podwójną siłą, z mnóstwem planów do zrealizowania. Tego życzę Wam z całego serca teraz, z tego miejsca, w tym czasie, na najbliższy czas. Chciałabym na koniec jeszcze podsumować nie tyle cały rok, co grudzień, ponieważ pierwszy raz podjęłam wyzwanie prowadzenia dla Was vlogmasu. Jak widzicie, do dzisiejszego dnia mi się to udaje. Mam nadzieję, że jeszcze przez ten najbliższy tydzień będę w stanie przygotować dla Was filmy, abyście mogli miło, mam nadzieję, spędzić ze mną czas. Mam nadzieję, że filmy, które do tej pory dla Was opublikowałam, były dla Was inspiracją i tak naprawdę okazały się przydatne, bo na tym mi najbardziej zależy. Chciałabym Wam również serdecznie podziękować za to, że jesteście ze mną, że ze mną współtworzycie ten kanał, że chcecie oglądać moje filmy, często mnie inspirujecie, podpowiadacie mi tematykę filmów, która najbardziej by Was interesowała. Więc z tego miejsca dziękuję Wam z całego serca. Jest wiele z Was, które są ze mną już od dłuższego czasu i kojarzę Was z ników i często komentujecie filmy, jesteście na bieżąco i Wam Chciałabym jeszcze bardziej szczególnie podziękować, ponieważ jesteście takimi moimi koleżankami z drugiej strony monitora. Mimo tego, że nie znamy się osobiście, to jednak czujemy się, jakbyśmy się znali od lat, więc jest to magia YouTube'a tak naprawdę. Więc jeszcze raz chciałabym z tego miejsca Wam serdecznie podziękować, życzyć wesołych, zdrowych, pogodnych świąt i mam nadzieję, że znajdziecie chwileczkę czasu, aby w święta jeszcze zajrzeć na mój kanał i troszeczkę się zrelaksować. A teraz zabieram się za dalsze przygotowania do świąt i do zobaczenia już jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.